Ten?
Nagrywa.
Jak ty tego nie nagrałeś, tego co on mówi, że mam
Dobra, zawracaj.
Witamy, witamy w odcinku M T A
haksy.
Zamknij mordę.
dayz.
Zamknij mordę.
Pewnie cenzura sam przyjmie.
Pragnę zhejtować X D L O, X Spelo.
Dobra.
Nie pozdrawiam, ten osobnik ma dużo wad technicznych.
Ej, kurde, no przecież ktoś miał lutować, no co wy?
Nie wali, nie rucha, w ogóle jakaś ciota.
Typo tutaj
No.
Młody, wyskakuj.
wylądował na prawo. Typo tutaj wylądował na, na prawej.
Młody, wy
Tam!
Dobra, dawaj.
Jest!
wyskakuj teraz, wyskakuj.
Wyskakuj, wyskakuj ktoś.
Dobrze. Jest, człowieku, prosto w tunelu. Wlatujemy do tunelu.
Ja tam wejdę.
Nie! Jaki dzik!
Zginął.
Lecimy.
Jaki rak, jak...
Jaki świr, ty!
<laughs> Awka.
Apka.
Awka.
To nie do nas, to chyba do młodego.
Do mnie.
Mhm.
Czekaj, po polecimy się
Nie.
Tutaj góra, na górze jest.
naprawić.
Gdzieś na górze jest.
Jezu, ty dziku.
Świr.
No poszukajcie góra, weźcie.
Gdzieś na górze musi być.
Tam.
To.
No.
Gdzie tu się podchodzi do tego, żeby...
Yy, mniej więcej na środek.
<clears throat> Albo pod skrzydło wejdź.
No lepiej pod skrzydłem się schować.
Jakby coś to bierz do A W P i Akacza, nie?
Do M-ki lub do A K.
No. Żadnych tam A K U, ani nie wiem, M P siedem, to nie. Nie, to nie.
Jego, swój, jego pierwszy plane mówisz?
Nie wiem.
No gdzie są typy? Halo, pusto.
Za mną, w tym tunelu, w tym tunelu. Tam gdzie zabiliście typka, jeden.
Znowu w tym tunelu?
Tak, jeden jest tam.
Już, już.
<laughs> A to znowu wlatuje świr. A jest tu!
Jest, jest, na lewo, lewo, lewo.
Jest, po lewo, widzę.
Przy lewo.
Dobrze, hard... Nie, to jest ten, pompa.
Zabity. To ja. Znaczy nie, Lizelo.
No to on mnie zabił.
Pompa, no bo M cztery masz, no co?
<laughs> No.
Lutuj, lutuj.
Uuu, pan elitę wchodzi, uuu.
Nie ma do A W P magów.
No to bierz to, co jest.
To daj, daj ci, daj ci, daj ci.
Do M-ki, do Aki bierz. Ej, lutujcie tego typa zaraz tutaj będzie.
Wlatywać w tunel?
Nie!
Nie, nie, nie. Do góry, do góry, do góry.
Nie!
Nie ma miejsc.
To musi...
Ktoś woda? Nie.
Ej, to, to te akcje musisz dawać ten, więcej nagrywać tego ty. I od razu wrzucaj to.
Spoko.
E, tutaj są itemy na Wi-Fi.
Albo rób po prostu całe odcinki ty, Rusku jeden.
Ale to mi się nie chce, kurwa, potem to obrabiać.
Ej, typek!
Ty po lewo, ty po lewo.
Widziałem. Strzelaj. Ole świry, ty, dobrze.
O, pierwszy jestem.
Pompa kappa!
Lecimy się naprawić, bo było strzał.
Siu, siururu, siu, siururu, siururu.
Nie, to będzie trzeba wyciąć całą scenę, bo siuru, siuru było.
Dobra, lutuj.
Co?
To się się nie robisz?
No nie ma siuru, siuru na odcinkach.
Mam siedem...
Typo, typo!
Ej, dwóch typa.
Gdzie?
Ej, B F czterysta.
Rozwalaj ci tego befa.
Już
Dawaj tam, zabij.
Czekaj, nie rozwalaj go, nie rozwalaj go.
zawracam.
Nie, nie rozwalaj B F.
Czemu, bo nie widzę?
Jak tu?
A, spoko. To w B S Infection.
Jest jeden.
Jeszcze jeden i mamy B F-a zaraz.
Gdzie wy go widzicie?
A, tu.
Tu jest.
Za, za kółkiem.
A.
Na tym.
Tak się biega, tak się biega.
W kółko biegaj, ty Rusku mały.
A wi- jest, jest, plecy, tyłu, z tyłu.
Ja
Daj, przejdź na niego.
Dawaj, ja może tam wyląduję.
Jest, czeku, y, ten, prosto o. Dobrze, hartu.
Easy! dziewięć killi easy!
B F A mamy. Kto bierze?
No B F A mamy. Ja nie biorę.
Wyskakuj ten, kurde, nie wiem, ktoś.
Dawajcie go tu, do, zapcham do niego magów, na dół.
Dobra.
Dawaj no, dawaj tym B F-em tam.
Do magów.
Do niego.
Lutuję.
Lut, lutuj też ich, żeby nie mogli strzelać, nie?
Ja lutuję.
No.
Człowieku dziewięć killi.
Jeden. Na plena nie mogę, bo ja jestem full. Taki tak, czterdzieści cztery na czterdzieści trzy. Właśnie, zobacz ten, może on miał jakiś lepszy plecak, bo ja mam.
Ja też już mam full.
Jadę do was.
My latajmy.
Plane jest nasz, tak się przejmuje plane.
Ta właśnie. Powinniśmy częściej na te plany śmigać, a nie.
No właśnie.
Kto lata dodo, ej? Dawaj Co?
A jakby...
Co?
Jak...
Kto lata dodo? Kto lata dodo?
My.
My.
Pyta się. No to...
Nie, nie, nie piszcie, kurde, będzie ten.
Ej, szybko, mam tysiąc dwieście ammo dla cery.
Do...
Gdzie jest ten B F Injector?
tysiąc dwieście?
Wejdźcie z B F.
Już jedzie. Już jedzie do ciebie. Cenzura żywo.
To dawaj go.
Spoko.
Ej, te, tych typa by się przydało zazlutować tam.
Ta, bo oni,
No, w tym tunelu.
Ja jednego
kurde, ten.
Ja idę po mojego chmara.
zlutowałem.
Gdzie jeden, co, jak?
Gdzie jeden górki?
Tutaj.
No. Tam jeden górki dead.
Ten na... Czekaj, dobra, B F Infection jedzie. Teren czysty.
Ej, to tego to Bobcat, za Bobcata się zamieni, chociaż Bobcata już nie ma. A my będziemy was z góry osłaniać.
Z Zaczytacha.
Ej, wylądujesz mi tu? Ja ich zlutuję na szybko.
Nie, dobra, czekaj, ja ich zaraz lutuję, tak, tak tam idę.
Ej, strzelają, strzelają w górkach.
Wi-
Góra.
Góra.
Gdzie górka, co, jak?
Jest!
A, nie ma mocy! Trzeba, bo mocy nie mam. Nie ma mocy w
On
Ale za W P, młody?
dodo.
Młody za W P?
Nie, sami.
No, a gdzie ten typ?
Właśnie nie wiem.
A, zginął.
Nie.
Wykrwawił się.
Nie, Ferek.
Sorry.
Ferek.
Weź się leć napraw. Cały.
Kurw, a widzę, ktoś nas.
Ale skąd?
Tutaj stąd gdzieś, czekaj, what the fuck.
Lewo!
Dodo!
Gdzie Dodo?
No, no przecież skąd oni strzelają tak to?
Ty nad nami nic nie ma.
Trzeba się naprawię.
Ej, zginęliście wszyscy? Ej, macie magii? I
Nie.
Ja mam, ja mam tysiąc coś magów.
macie auto?
To relogaj.
Ammo.
No to dawaj szybko tego.
Dawajcie do tunelu, do tunelu dawaj.
B F-em uciekaj!
Ale ja nie mam.
B, chodź, chodź tutaj pod boka.
Ej, no nie mogę się naprawić, no nie trafiam.
Dobra. Tam jest ultrawaza, tam niedaleko.
Przecież się naprawiłeś.
Nie, ja nie dostałem nic, że ten.
Już.
Zostań teraz trzy sekundy.
Strzela do mnie jakiś typ, szybko, w tunelu!
W tunelu?
Pompa zabiłeś?
Już.
W tunelu jest, tam gdzie mnie zabili.
Ej, jest prawo, a to nasz.
Która dziura?
Tam w tunelu, w tej dziurce, w tej dziurce, prawa. Jezu. No to wpierdol.
Nasz?
Jest, strzelajcie!
Zabity?
Dobrze.
Nie. Hartu, aha.
A jeden jest killa.
A to jeszcze nie ten. Czy ten S jeszcze zabił?
Pompa, dawaj szybko po mnie, bo ja mam tyle magów, że o ja pier...
Dobra.
I tutaj mam jeszcze osiem skitranych, nie?
Tam jest kopia ten. Do góry, lewo, lewo, lewo.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Lewo.
Już, już, ale ja muszę go naprawić, nie, bo ja mam loa.
Ale w
To
Szybko ten B
lewo.
naprawisz w tunelu, dawaj.
F, żebyśmy tych typa zlutowali tu.
Dobra, dobra.
Lutujcie tych typa tutaj pod nami tutaj.
No, człowieku, nie mogę się naprawić.
Lewo.
Ja nie wiem, co jest z tą bazą.
Tam jest, tam koło szpitalu. Tam jest ten, baza ultra.
Zaraz na niej usiądę, nie?
Ej, normalnie, ty, no, jesteśmy najlepszymi.
Prze- przepraszam bardzo, ja mam czterdzieści w sobie magów.
Dobra, już jadę, już jadę. A do czego?
Acera.
O, teraz zaliczyło.
I dawajcie tego, po te trupy jeszcze.
Od razu mam mocy więcej.
Lećcie po tego B F-a, nasze po tych typa, tym B F-em.
Już, już jadę.
A kto zginął?
Weź tam jeszcze heli. Młody.
M- ten.
Ej, a może niech, niech dwóch pilnuje B F-a w tunelu, a jeden
Na górce gdzieś na
Ej, ej, ten, ten, spadochroniarz, spadochroniarz.
będzie magii przynosił.
Strzelaj.
Play, spadochroniarz.
Hasiu, siururu.
Pompa, dawaj tu.
A widzę, dobra, przy plejnie.
Zostało coś przy planie w ogóle?
Hamuj, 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 hamuj.
Ja muszę go naprawić, ja muszę go naprawić.
Dobra, to niech się naprawia. A ja będę jego ammo wpieprzał.
Wyląduj mi tu.
Nie wyląduj ty na Bambika!
Odejdź, odejdź, dobra.
Jest jeszcze na wprost.
Już?
Ej, na wprost tu!
Idź, strzelaj.
Pilnuj jak coś tam, nie?
No, pilnuję. Raczej na razie to magii wpieprzam.
Wow, nawzajem. Ładnie.
Dobra, muszę się naprawić, bo on już ledwo co leci.
Dostał ode mnie parę razy. Widzę właśnie.
Jestem Terrarobada, dobra, ja tam lecę.
Siły nie ma.
No dawaj, idź się lutować.
To leci.
Popilnujcie tam ciała, nie? Wejdźcie na robicie tych, tych, spadochroniarzy dwóch.
A, ale tych ludzi porobiliśmy.
Chwila, bo muszę się naprawić.
Ja myślałem, że go zabiłem, nie? A ja nie wiedziałem, jak trzy, ty zginąłeś.
Ja dwóch zabiłem.
Ja dziewięciu.
Ale człowieku, ja myślałem, że tam gdzieś drzewo uderzy, nie? Ale cali wyszliśmy.
<laughs> Człowieku, ty jesteś najlepszym pilotem, ty na świecie, ty.
No. Dobra pompa.
<laughs> Pompa już zabija.
Pompa, cich, cich.
Chodź tutaj po cemerę, ty, Mafciak.
Daj mi, bo ja nie mam nic.
Ja mam C M R.
Masz?
Gdzie jesteś?
Tutaj właśnie są dwie C M R jeszcze.
Dobra.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
trzydzieści siedem magów do, y, y, to ten dom boczny.
Ej, lewo ktoś strzelał.
Gdzie jesteś? Ja, ja już lecę.
Jak lewo? Nasze lewo?
Ej, jest tam, tam, tam.
Ile? trzydzieści jeden?
trzydzieści siedem.
Idę, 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 idę.
Tutaj na górę chodź.
Lecę ten. Gdzie na górę?
Tam?
Tam, tam idź, no.
Szybko bierzcie te magii, już uciekajmy stąd.
Tam gdzie był M G? Zginął?
Tak.
Tu jest, widzisz? Na lewo, a nie.
Nie.
Dobra, widzę cię.
To były tekstury, no.
No kurde, ty świrze.
Tutaj jest Bambi.
Zabijesz?
Nie osłaniaj mnie lepiej.
Poczekaj, bo ja ten teraz, teraz daję magii.
Dostaję, dostaję!
O, ty, na dole jest.
To ty, debilu, nic nie mówisz.
Ty, plecy, zobacz, z tyłu, w, w, krz- w tym, w lesie był.
No i nie widzisz? Zima?
Dobra, dawaj do góry, bo tam typek jest. I ten ma już wszystko. W dupie z bambikami.
Zlutować.
Gdzie, gdzie do góry był?
Podjeżdżam, podjeżdżam ci.
Ktoś strzela.
Nie zlutować go!
Ej, medkituje się. Jakie od niego dostałem?
Medkit.
Pompa!
Dobra, y...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, jest. Widzę go.
Czekaj, wezmę jeszcze tam magii do końca.
Tu przed nami, zobacz, plecy, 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 teraz,
Jeszcze raz jedna
Ja?
teraz z tyłu.
seria i jedziemy.
Obróć się.
Lutuj.
Ej, to trup.
C M R se weź, chodź tu.
Lol.
Ja mam C M R.
Dodaj.
Szybko uciekajcie już.
Daj mi.
Chodź, to chodź tu. Zbierz tego typa tam.
Dobra, już jak macie tam k- parę magów, to już dobra, to jedźcie do bazy z tym już.
No.
Dobra, już można jechać. Dobra, jedziemy już.
Czekaj, wy
Jedźcie, a, a my tu jeszcze chwilę
Dobra, to dawaj,
tu czekajcie,
zabawimy.
osłaniamy ich z góry.
a ja jeszcze jedną serię zrobię, jeden kurs taki na
Jeszcze do nas strzela.
Tam nie ma, tam już nie, tam, ej, wy, wywalasz.
szybko.
Wyrzuciłeś wszystkie magii.
Dobra, dawaj, uciekamy, uciekamy już.
Ja pierdolę.
No nie gadaj,
Jadę.
Uciekamy, bo tam, tam, tam już nie ma nic.
że pięćdziesiąt magów na ziemi jest.
Tam, tam już nic nie ma.
Tam.
Zbierajcie to szybko. A ja idę tam na dół, jeszcze szybko wezmę ten.
Ej, tych trzypów trzeba zlutować, bo jest pięć minut.
Wiem, że tam jeszcze są typy, no ale jeden strzelec jest ta.
Ej, ale już w heli nic nie ma, ej, Mafciak.
No zlutujcie tutaj tą, tą wieżę tam, gdzie ich zabiliśmy.
Dobra, to...
No zlutował!
Ktoś z was lutował to?
Ta.
Czekaj, gdzie on jest, kurwa?
O pompa!
Ej, jest!
Mów lewo, prawo.
Przy planie.
<clears throat> Dobra, pozbierajcie to.
Ja pierdolę.
No chodź tutaj, Mafciak, już się klej, ty.
Człowieku, jak gorąco jest.
Ja kieruję, dobra?
Ja prowadzę.
Nie, ja będę prowadził.
Dobra,
Ja najlepiej
To daj mi
chodźcie.
prowadzę.
Ej, jest góra.
do...
Widzę.
Dawajcie, ja będę prowadził.
Dobra, dawaj, chodź tu.
Ale się skitrał. Dobra, strzelę do niego.
Ty, tu jest dziewięćdziesiąt magów.
Szybko, szybko, szybko.
Dobra, dobra, lecimy, lecimy.
X L, chodź tu.
Oj, dostaję.
X L, no.
O nie, rip, nie, nie, leć, leć!
Jedź.
Jego waliło, jedziemy.
Co? Jak? Ty to wrzuć, nie?
Jezus.
Ty to wrzuć.
Matko boska.
Jakim cudem? Wrzuć to normalnie na odcinek twój.
Co się stało?
Jedź ten, jedź.
Ledwo, ledwo co, człowieku, zahaczyłem drze tym o drzewo śmigłem i człowieku, nie wiem, czy milimetry, czy
Ej, dobra, lej, leć do was.
User in your channel timed out.
centymetry, ale prawie brzuchem zahaczyłem o kolejne, nie?
M cztery ma timeouta.
Do... Zostawi, zostawiliśmy go.
User entered your channel.
Mama też dużo magów. Piotrek jesteś?
Dobra, naprawione. A zabiłeś tamtego, czy nie?
Ale jest... Nie, dobra, w dupie z tym, ja już medkitów nie, on dobrze strzela.
To lecimy ich o, o ten. Yy, osłaniać.
Osłaniać. Człowieku, ale akcja teraz była, ty. Z tym Dodo.
Ile tych magów mniej więcej jest?
Co?
Dwa cztery wrzuciłem z czterdzieści coś.
W tym, w, w F jest, jest dziewięćdziesiąt magów.
A, no to, no to całkiem, całkiem, no. Można powiedzieć, że udane.
czterdzieści magów do A C R i trzydzieści siedem do A W P.
Ej, chłopaki, to za godzinę bierzemy kolejnego.
Tak.
No jak ty?
<laughs> Dopiero siedemnasta. Ej, za dwadzieścia minut ten, yy, ciężarówka. To akurat po, zaraz się ten, to odłoży i lecimy po ciężarówkę.
Ty, pójdzie, pojedzie się tą ciężarówkę gdzieś skitrać, będziemy kołazić ciężarówka ten, ciężarówka ten.
O, do ciężarówki będziemy chować, ej.
<laughs> Dobra, dobra, ty.
I skręcę tutaj w prawo, nie? Tym mostem.
Wiem, najbezpieczniej będzie.
Człowieku, kto jest najlepszą grupą na serwerze, ty?
Co?
Y, Rage, ty, rage, ty.
No właśnie, ty.
Jestem!
Za późno, my już odjechaliśmy.
Dobra.
Wracać po niego, mam wachy jeszcze.
Nie, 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 bo nie, zdo- nie, nie dojedziesz.
Nie lepiej te magii już odłóż,
Bo masz pięć, bo
No.
które masz, na serio.
masz pięć wachy. Zaraz podjedziemy.
Ale nie, mam jeszcze karnister pełny.
Dobra.
Ej, czajcie to, że młody jeszcze się respi?
Ej, cenzura, cenzura!
Ale po, ba, po, jedźcie do bazy już.
Cenzura, wy wracajcie i weźcie po tego, yy,
Co?
Leci po mnie.
jak on ma?
Dobra.
Po mnie, lećcie po niego, my sobie damy radę.
A co masz? A co masz?
E, dwieście dziesięć do A C R-ki, trzydzieści pięć do A W P.
No, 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 co tam jest?
Cały!
Reconnect.
Nie, ja nie logam.
Nie, dobra, już możecie jechać. On tak dużo nie miał.
Aha.
Dobra, dawaj, wracamy.
Ty, no ale tego najebanego trzeba zajebać.
Dobra, dawaj.
O, koło tej dziury był.
dziesięć litrów, najwyżej się gdzieś tego... Po, najwyżej się gdzieś tego poszuka.
Już medkitów nie mam. Ja mam zero medkitów.
I ten nie, mamy jakieś auto, znaczy możemy jakieś auto dać do bazy? Muszę wywalić.
Chyba. Nie wiem.
Ta, bo B, B tego przecież z tego straci.
Dodo ma już dosyć, człowieku. O Jezu, pa, sto dwadzieścia.
Jak, jakie auto stracicie waliwo?
A.
Oni stracili tego.
Bo kaka.
Jeszcze jednego kmara do bazy przywiozłem.
Boba.
A, to tam.
jeden osiemdziesiąt pięć K D? Ale się wkurwię.
Wy też jest, znaczy wy też jesteście pierwsi? W serwerze?
Mhm.
Nie, ja jestem drugi.
Jestem pierwszy.
Ja sobie...
U mnie. Nie, Hardcore jest trzeci.
Ty trzeci jesteś.
Gdzie on cię zabił?
Co?
Ja jestem pierwszy.
W jakim miejscu?
Ale on ma K D jeden osiemdziesiąt dziewięć, to znaczy, że jestem drugi.
Pompa pierwszy. Klikser jakiś ma dwa dziewiętnaście.
Ej, gdzie on cię zabił? Czy ten szereg, czy jak on tam miał?
E, no ten, przy tych dziurkach.
Czy czym?
Lewa. Jak lecisz od Bajside, to lewa.
A, chodzi o ten, o, o tunel.
Mhm, mhm.
Mhm.
Typek tam lutuje, dobra, zostawię go.
Dobra, zostawię go. Artur nie poznaje cię.
Lewa ta, lewy tunel.
Ej, typek w moście!
Jezus, się bałem.
A myśmy prawy wjechali, fuck. Myślałem, że ten.
No nie!
A nie, lewy, to, to człowieku, co ty mówisz, że, że prawy jak lewy?
No mówiłem lewy.
Prawy był.
No lewy nie, prawy ma być.
Prawy był, no mówię prawy.
To ja może wyprowadzę jakieś auto.
To przeszedł.
Albo sprawdź. Weź i sprawdź.
Nie no, wywalę jakieś szybko auto i
Ej, ja mam zero ammo.
No, nie świruj.
Zara.
Bobcata. Nie, nie mam go.
Ty, bo ja am tego życia nie mam.
Lecimy.
I zobacz, ile jest aut. Na ile.
jeździ.
Ja życia nie mam.
Ile jest aut?
Jeździ, jeździ, bo jak ktoś cię...
No ile jest?
Jest, przechodzi, od, odkleja się.
Brawo.
A nie, czekaj, dwóch jest. Strzela, fuck.
jedenaście, czekaj, jedenaście.
O ja!
Wiesz, jak się wchodzi do bazy, to to wyświetla.
Jedź!
Jeszcze drugi będzie po lewej.
jedenaście, chodź tu, jedenaście.
Tu jeszcze drugi w drugim tunelu jest. Wchodzi na dach. Dwóch jest, what the fuck?
jedenaście fragów padłem.
Dodo Rib.
Serio?
Ja też.
Dobra, nie wiadomo.
Wybuchło?
Wy, ten, wybuchli mnie.
A dobra, y, sko-
Dobra, to jest dobrze.
Wiem,
y, z jakiego respa to było?
Nie wiem.
E, L S slot chyba.
nie wiem.
Ty, respa mam.
czterdzieści dwa do A C R, dziewiętnaście do A W P, cztery do A R, cztery do A K. Może być?
Ty, ale jeszcze ładnie ich pocisłem, nie?
Tak.
Bo dwóch jeszcze poszło.
Kurde, tam mnie trochę zlagowało. Ale i tak ładnie.
Dobra, brać kolejny kumarki.
Ze dwóch.
Do namiotu.
Ten B.
Adam, od namiotu trochę dać auto.
No moment.
No luju.
Dobra, widzę Dodo.
Ty, cenzura!
Co?
Wrzuć tą akcję też z tym, tym, co wybuchliśmy teraz. To też było dobre, ty.
Tak.
Bo jedenaście fragów.
Czyli ja tam jeszcze nie skończyłem. Hehe.
Człowieku, jedenaście fragów poszło. Do widzenia. Ale kiedyś trzeba też spaść, nie?
Dobrze, jedenaście to i tak dużo.
Za dwa.
Buletem pojedziemy dzisiaj. He?
Co?
Może buletem pojedziemy dzisiaj?
Odejdź, już wszystko z B F injektora?
A może z ratową pojedziemy?
Ej, wszystko z B F-a?
To ty.
Nie wiem. Na razie buletem nie, nie jeździmy.
To sam Kingiem.
Chcemy w... Nie wiem.
Dobra, jeden padł.
Zabiłeś?
No. Prze to najmniej nawet nie lutowali z tego człowieku. Dodo.
To są raki, to, to bo ten M G to są raki jest, tego nikt nie lubię.
Chce ktoś kmara w bazie?
Ale pozdrawiam ich też.
Mhm, ja nie mam nic.
I wygrywali.
Potrzymaj kmara tu.
<laughs> Ubierz skina.
Ej.
Daj.
Skina ubierz.
O lol, strzeliłem do zombie, myślałem, że to człowieku typek, nie?
A ty nie byłeś na planie?
Był.
No na play nie byłem. Ale jednego chociaż zabiłem.
I sto dziewięćdziesiąt zostaje w nagrodę. Sami tak.
Dobra. Wyłączamy nagrywanko.
To pa!
No i teraz, i teraz to masz wrzucić jeszcze dzisiaj, mówię ci.
Pa, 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 pa. O, jasne, dzisiaj, nie wiem, to może się uda. Dobra. Cześć.